Intencja na dziś to uczucie radości w ciele. <laughs> Druga ważna sprawa, jak w ogóle ćwiczyć z nanomobilkami? Prosta rzecz. Ćwiczysz tak długo, jak ja jestem na ekranie. Jak ja znikam, ty masz przerwę. Ile powtórzeń wykonasz, nie ma to znaczenia. Najważniejsze, że się ruszasz. Tyle. Woody. <laughs> Witaj, kochanie. Aby intencji stało się zadość, poskaczemy trochę. I żeby była jasność, ja cardio osobiście nie znoszę w żadnej postaci, no chyba że moją ukochaną piłeczkę albo spacer, ale umówmy się, minuta skakania jest do przeżycia. Zatem lecimy z biegiem bokserskim, gdzie przez piętnaście sekund naparzasz rękami w przód, możesz też nieco wyżej podnosić kolana. Następnie pajacyki. Po co takie frywolne skakanie na dzień dobry? Już spieszę z wytłumaczeniem. Po pierwsze, by zatrzymać myśli zebrane o poranku. Po drugie, by rozbudzić ciało, aby mu się chciało. I po trzecie i najważniejsze, by wyjąć kija z dupy, aby móc działać w lekkości i radości, wedle intencji. No bo po co zaczynać dzień niefajnie, nie? No, no właśnie. A teraz przerwa i zaraz, kochanie, drugie ćwiczenie. Zapraszam. Przyjmij pozycję planka i odłóż lewą stopę przy swojej lewej dłoni. Lewym łokciem zejdź jak najniżej jesteś w stanie, by następnie lewą ręką wyjść do góry i wykonać rotację w odcinku piersiowym. Napnij poślad nogi zakrocznej. Sześć powtórzeń na stronę i uwaga, mamy zmianę i to samo na drugą. Na drugą stronę niestety urwało mi dwa ostatnie repy, ale wierzę, że ty je wykonasz. Zgodnie ze swoim sumieniem, kochanie. <laughs> Dzisiaj ćwiczenia są nieco krótsze, jednocześnie jest ich więcej. Głównie będziemy skupiać się na nogach, dlatego teraz na tapet wjeżdżają przysiady. Zacznij od pozycji stojącej, stopy na wprost lub delikatnie na zewnątrz. Pierwszy ruch to delikatne zgięcie biodra, następnie utrzymując neutralne ustawienie ciała, ugnij kolana i opuść tułów. A później wróć. I tak piętnaście razy. Albo tyle, ile uznasz za stosowne. <laughs> Dodatkową wariacją na dziś będą pulsy w dole. Ale pamiętaj, kochanie, by dawkować sobie przyjemności. To jest moja propozycja. Ale to Ty znasz i czujesz swoje ciało najlepiej, więc zrób dla siebie dobrze, żeby czuć się wspaniale. Ostatnia rzecz to wspięcia na palce, aby nieco obudzić do pracy Twoją łydkę. Także wykonujesz sobie przysiad i w dole raz unosisz jedną piętę, raz unosisz drugą, a raz obie. Fajnie, nie? No, <laughs> cudownie się tak poruszać z rana. O ja, ale to jest takie super. <laughs> Przysiad kozacki zrobi z ciebie kozaka. A tak serio, to świetna wariacja przysiadu, którą na pewno poczują twoje przywodziciele. Pozycja wyjściowa to szeroki rozkrok, a twoim zadaniem jest ugięcie tylko jednej nogi i przeniesienie tułowia w dół i bok. Druga nóżka pozostaje prosta i albo tak jak u mnie, odwracasz stopę na piętę, albo ustawiasz ją płasko na podłożu. Pamiętaj o neutralnym ustawieniu tułowia. No i oczywiście po parę powtórzeń na każdą ze stron. Czy jak Ci, kochanie, powiem, że kolejne ćwiczenie to znów będą kolejne przysiady, to uciekniesz? <laughs> Oczywiście pytanie retoryczne, bo wiem, że super się bawisz, ale żeby nie wiało sandałem, dodamy teraz kopnięcie w przód i lecimy. Przysiad, kopniak, przysiad, kopniak, przysiad, kopniak. Ale super, nie? No patrz, mnie to już pobudziło samo mówienie teraz o tym, no. Nawet sobie nie wyobrażam, co się dzieje u Ciebie w domu. <laughs> Kochanie, mam super wiadomość. Przed Tobą aż dwadzieścia siedem sekund jump squatów. Tak, dobrze słyszysz. Przysiadów z wyskokiem. Jej, ale radocha. <laughs> Też się tak cieszysz? Technicznie obowiązuje wszystko jak w zwykłym przysiadzie. Ale z tą różnicą, że dodajesz nieco dynamiki i przyspieszasz bicie serca. Ewentualnie zbierasz już wiązankę epitetów określających Twoje wspaniałe odczucia, którymi podzielisz się ze mną w komentarzu. A teraz przerwa, przedostatnie ćwiczenie i zaraz będzie koniec.
Zakroki z wariacją. Zakrok w tył, po skosie i kończysz przysiadem. Najpierw pracuje prawa noga. Pilnujesz brzucha, neutralnego ustawienia tułowia oraz oczywiście kolan ustawionych na wprost lub delikatnie do zewnątrz. Nie śpiesz się w tym ćwiczeniu. Nie chodzi tu o ilość, chodzi o jakość. Mnie momentami zawiewa, jak widzisz. Mogę to jednak zgonić na silny nadmorski wiatr, ale tylko takie uznajemy tłumaczenia, dobra? Żadne inne nie wchodzą w grę. Teraz zmień nogę i pracujemy drugą stroną, czyli zakrok, zakrok po skosie i przysiad. Parę takich powtórzeń, zaraz będzie ostatnia przerwa, ostatnie ćwiczenie i na ostatnie mam dla Ciebie petardę, taką, która Cię dosłownie z butów wywali, ale będziesz w pełni szczęścia. Obiecuję. <laughs> Jumping lunges, czyli skakane wykroki, to największe chamstwo, jakiego mogłam się dopuścić na porannym rozruchu. Dlatego z pełną świadomością swoich możliwości wybierz tę opcję, jeśli Ci służy. Możesz ją zamienić na zwykłe zakroki bez skakania. Jak mantrę będę powtarzać, że Ty wiesz najlepiej, co jest dla Ciebie dobre. I takim optymistycznym akcentem pora zakończyć poranne fikanie i przywitać piękny dzień pełen radości i uśmiechu. I tego Ci życzę. A, no i napisz mi jeszcze na dole, jak się czujesz po i czy kochasz już fikanie. Pa!